Czy mogłaby pani się przedstawić?
Nazywam się Kozar Helena, z domu Krzyżanowska.
Z domu. Kiedy się pani urodziła, gdzie?
Urodziłam się w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku, ostatniego maja, tutaj w Modryńcu. I tu mieszkałam do czterdziestego trzeciego roku. Tak trochę u Ukraińca byłam, przechowywałam się.
A teraz proszę powiedzieć tak. Yy, pani chodziła do szkoły przed wojną, tak?
No, przed wojną skończyłam dwie klasy.
I w trzydziestym dziewiątym.
W trzydziestym dziewiątym roku e, wojna wybuchła, to się tak nie wiedziało jak teraz, nie było ni radia, ni telewizji. Poszliśmy do szkoły i nauczyciele nam dopiero powiedzieli, że nauki nie będzie, wojna wybuchła, Niemcy napadli na Polskę. I pożegnali się z nami, nauczyciele wyjechali, a my do domu.
A niech pani powie, jak pani zobaczyła pierwszy raz Niemców, kiedy?
Niemców kiedy zobaczyłam, to nie wiem, nie prędko. Jakoś tak tutaj nie było, tylko tak.
Z boku.
Tylko później, no już też tu zaczęli wysiedlać, i, oj, ale wysiedlali tylko Polaków, Ukraińców nie.
Czyli to był czterdziesty drugi gdzieś, tak? Czy trzeci już?
Już w trzecim w styczniu wysiedlili Mircze. I przed tym wysiedleniem przyjechał Ukrainiec, zaprzyjaźniony był z ojcem. Kiedyś przed wojną byli sołtysami, tak jakoś się zaprzyjaźnili. Bo wieś miała swego sołtysa, a my tu na kolonii, kolonia swego. No i później jakoś tak sobie w zgodzie żyli i on gdzieś trochę coś wiedział, nie wiem. Bo on tam pod lasem mieszkał i tam Niemiec w Hrubieszowie mieszkał, ale tu sobie postawił taki domek, też pod lasem. I przyjeżdżali na polowanie tutaj, no on tam z nimi chodził jako gajowy, bo był gajowym. No i tam siostra, córka jego chodziła sprzątać tam do tego domku.
Zobaczę, czy to.
Nie wiem, czy od niego, czy skąd wiedział i przyjechał przed tym wysiedleniem Mircza.
No to ojciec postawił wódki, no coś tam przykąsili. Mówi do ojca, daj mi patefon. No ojciec mówi, to niech pan bierze, bo on był dużo starszy od ojca, to także on ojcu mówił na ty, ale ojciec jemu na pan. Wziął, no już spakowali ten patefon, mówi do mamy, że niech spakuje moje rzeczy. On i mnie zabiera. No mama tak nie wiedziała, czy to żart, czy co. No ale wreszcie on mówi poważnie, poważnie zabieram, mówi jo, i wy nie nocujcie w domu, tylko przyjeżdżajcie do mnie. No i tak całą zimę. I zaraz gdzieś,
Ale powiedział dlaczego?
tego nie pamiętam. I gdzieś zaraz wysiedlili Mircze. No ja już tam byłam całą zimę, no i ojce przyjeżdżali tam nocować, bo przeważnie gdzieś chyba nocami oni, czy, czy do dnia.
Czyli w dzień pracowali na gospodarce, a na noc...
Tak, na noc przyjeżdżali tam. No gdzieś raz nie wiem, czy nie przyjechali, czy... No i po śniadaniu ja wyszłam na dwór, słyszę strzały tutaj. I tak nic nie mówiłam, tylko zbladłam, zmieniłam się. Poszłam do mieszkania, no dopytują mnie się, co się stało, czy chora jestem, czy co, bo opiekowali się mną bardzo dobrze. No i wreszcie ja mówię, że strzelają na naszej kolonii. Pyta mnie się, czy z dubeltówek, czy z karabinów. No ja tego nie rozróżniałam. No on wysz-, wyszliśmy wszyscy na dwór, no mówi, z karabinów strzelają. I on zaraz kurtkę na siebie i poszedł do wsi. A ojciec, jak zobaczył, gdzieś tędy szli te Niemcy, bo tak tutaj takie było wolne miejsce, nie wieś. I koń już stał w uprzęży, założył konia do sanek i tak prosto przez pole, tam jest rów taki, ale jak raz tu na nasze te łące, także nie, nie była taka ta wysoka burta, to zamarznięte było. Przez ten rów przyjechali i rozmachali się, pojechali aż do Mienian ze strachu. Dopiero z Mienian przez las przyjechali do tego Ukraińca. No a ten Ukrainiec wrócił, mówi, to polowanie, wojsko poluje na zające. No i tak byłam do wiosny, na wiosnę przyszłam do domu. Ale już tak gdzieś pod jesień już zaczęli Ukraińcy napadać.
Czyli do czterdziestego trzeciego roku, do, do, do czterdziestego trzeciego do wiosny, czy czterdziestego czwartego wio-, do wiosny?
Do trzeciego. I
Jak to było z tymi napadami Ukraińców?
Z początku, wie pani, napadali tylko w nocy i wyjątkowo. Tu u nas to przed samym Bożym Narodzeniem wpadli. No i tu zaraz za szosą, tam za kościołem, zabili dwóch braci. Przyjechali tu, tak zaraz z tej strony rowu, tam mieszkał brat cioteczny ojca. On krawcem był, no i tam tak troszkę się schodzili, zresztą przyszli, pytali o Gogoła, a Gogoł to był szwagier tego krawca. No jego nie było, pojechali dalej. I tu jechali, a tu zaraz mieszkała siostra ojca. I ten szwagier szedł od tamtego sąsiada i posłyszał, że ktoś jedzie. No już tak o troszkę się bał, już ten strach był i on zeszedł na budynki, zdawało mu się, że może go nie zauważyli. Ale doszli do niego, no jak się nazywa? No powiedział, kazali mu iść do mieszkania i nie wychodzić. A oni zaraz do tego sąsiada pojechali. Jednego zabili, właśnie ten się nazywał Gogu, ale to tak mówili, to chyba nie, nie o tego im chodziło. Ten był starszy po wojsku, ten był młody chłopak. No ale Gogu z tego zabili, a tego szwagra jego postrzelali tak specjalnie, poranili, siedem kul w niego włożyli i on przeżył. Rękę mu tylko odjęli, tam gdzieś płuco, coś tam wyjmali, bo zaraz ta żona jego zaprowadziła go do Ukraińca też tak tam za rów. Bo Ukraińcy też nie wszyscy byli <laughs> źli, byli dobrzy ludzie.
A pr- proszę powiedzieć, a była tutaj organizacja Armia Krajowa działała, czy...
Wtedy jeszcze nie.
A kiedy zaczęła?
Nie wiem, bo myśmy w czterdziestym trzecim roku już wyjechali.
No właśnie, dlaczego? Bo się...
No właśnie ten Ukrainiec mówił do ojcu, uciekaj, bo nie przeżyjesz, bo jesteś na liście.
Czy, a może pani opowiedzieć, co jeszcze tu się działo wcześniej, zanim uciekliście?
No, tak jak mówię, napadali, pobili, ale tych z listy mieli na liście, kogo mieli zabić, a wszystkich nie, nie bili. I jeszcze to tych dwóch. Jednego zabili, drugiego i tam aż na koniec pojechali, tam też zabili nawet kuzyn ojca ciotecznego, brata, syna zabili.
Ale w pewnym momencie Hrubieszów, z Hru-, z Hrubieszowskiego Niemcy wysiedlali wszystkich Polaków, czyli nawet nie doczekaliście do tego momentu, tak?
E, tak, i tu u nas nie wysied-, niektóre wioski wysiedlili, a tu u nas nie, bo już ta rzeź się zaczęła, już trochę sami ludzie uciekali. A niektórzy zostali w ostatniej chwili, uciekali. To jeszcze tam stali Ukraińcy w Masłomęczu na szosie, łapali i tam tak na rogu stodoła stała. Łapali do tej stodoły. I tam w stodole wszystkich spalili. Podobnoś tam trochę wbili, a resztę żywych podpalili, spalili w, te, w tej stodole. Komu się dało uciec, to uciekł. No i tu już więcej.
Gdzie uciekliście?
My uciekliśmy najpierw do Zawalowa. Tam mama miała dwóch braci. Troszkęśmy tam mieszkali, ale już się zbliżała ta rzeź. Już tam Frajkamionkę, na Frajkamionkę napadli, wybili, spalili. Bo tu bili i palili, to spalone było wszystko, nie było nic. Wróciliśmy w czterdziestym ósmym roku, to tylko niebo i ugór, więcej nic. A my trochę byliśmy tam w Zawalowie, no ale już się ta rzeź zbliżała i wyjechaliśmy. Mój ojciec pochodził z Dęblina, gmina Stężyca, wieś Brzysce. Tam żeśmy uciekli, tam byliśmy do frontu. Ale to nad Wisłą było, tam się front zatrzymał, do tej wsi bili całą noc z dział. No i myśmy tak uciekli parę kilometrów od Wisły dalej, ale też uciekaliśmy, a samoloty niemieckie obniżały się i z karabinów maszynowych tak cięły. No ale jakoś dzięki Bogu szczęśliwieśmy dojechali tam do takiej wioski, tam żeśmy byli z tydzień. No ale tam jakoś nie bardzo przyjazne ludzie byli. I wracaliśmy tutaj. No tak po drodze tam wojsko szło, coś tam pyta, pytał się ojciec, czy tu można już jechać, ale co oni wiedzieli, jak oni szli stamtąd z, z Rosji. Nic nie wiedzieli, mówili, że można. Ale przyjechaliśmy do Zamościa i w Zamościu już dowiedzieliśmy się, że nadal tu biją. Kto tam chciał wrócić. No i ojciec tak, bo jeszcze...
Jeszcze w czterdziestym czwartym?
Tak, jeszcze w czterdziestym czwartym.
No i zatrzymaliśmy się znów w Zawalowie. Tam wujek mieszkał w takim lasku, tak od Zawalowa na północ. No i myśmy tam mieszkali cztery lata. I tam zapoznaliśmy się z mężem. Przyszedł z więzienia i tam na, na Hruszowskich Pniakach miał tych braci ciotecznych. No i ten brat gdzieś ich tam przywiózł, u nas nocowali.
Ale proszę powiedzieć, i co? Człowiek po więzieniu i nie bała się pani?
No wie pani, trochę się już tak przyzwyczaiłam, bo tam byliśmy pod Wisłą. Tam syn tego gospodarza należał do tej partyzantki i tam jakiś taki większy, większe skupisko było, przychodzili tam. Później przyjechaliśmy tu do Zawalowa. No też mieszkaliśmy tak w tym lasku, trochę tam przychodzili, ukrywali się u nas, czasem wiedzieliśmy, czasem nie wiedzieliśmy. Szli do stodoły już jak w lecie, w zimie, no to w mieszkaniu nocowali, w lecie szli do stodoły, spali.
No ale nigdy nie pomyślała pani, że bandyci?
No nie pomyślałam, bo wiedziałam, co się dzieje. Trochę mi to, <laughs> trochę byłam z tym taka ubyta, wiedziałam, że kraść im nie wolno.
Z... Nie bała się pani ich?
Nie bałam się. No bałam się nieraz, tam też strach był, jak gdzieś uciekali od nas i z bronią, i, i czasem ja chowałam broń, różnie było.
Ale bała się pani czego wtedy?
No bałam się, żeby nie złapali, ale to wtedy nie...
Ale Niemcy, tak?
Nie?
Nie.
Ruskie już, ubowcy.
A to pani jeszcze chowała broń za, jak już byli U B.
Tak, tak.
A proszę. To pani była odważna.
No wie pani, to się samo jakoś robiło. No to
Nie miała pani wątpliwości, że tak trzeba.
nie.
I z czego to wynikało, jak pani myśli? Z wychowania? Przed wojną pani tak mówili? Co na to wpłynęło?
Ja wiem. Nie wiem, po prostu tak zżytam była z tymi partyzantami. Bo i tam, tak jak mówię, pod Wisłą i przyjechaliśmy tu, przychodzili, ukrywali się. No i jakoś nie można było tego odepchnąć, odrzucić. Tylko trzeba było czasem i jeść dać, i choć samiśmy nie bardzo mieli.
A proszę powiedzieć, i co?
Różnie.
Yy, potem pani yy, była przekonana, że dobrze pani wybrała?
No, <laughs> ja wiem.
<laughs> Chyba tak.
Sprawdziło się, tak?
No.
Czyli mąż dobry był.
No. Chodziłam do szkoły tu przed wojną jeszcze, no i tu więcej Ukraińców było, tu w, we wsi to było dwóch Polaków tylko. Tylko tu z kolonii. No i we dworze to tak byli mieszani.
Mhm.
I miałam koleżankę i ze szkoły szłam, tak się zaprzyjaźniłam to, też z tą koleżanką. Wstępowałam do niej. No i tam ten dziadek jej lubiał ze mną rozmawiać, on mówił po ukraińsku, nie umiał po polsku. A ja nie chciałam się uczyć po ukraińsku, nie wiem czego, ale nie chciałam nigdy po ukraińsku rozmawiać. I tak żeśmy rozmawiali, ten dziadek po ukraińsku, ja po polsku, on mnie, rozumiał mnie, ja rozumiałam jego. Później już jak mnie ten Ukrainiec wziął, też trochę się bał. Ukraińców, nikogo innego, tylko Ukraińców. Trochę się chowała, jak ktoś przyszedł. Trochę kazali mi mówić po ukraińsku, ale nigdy nie, nie rozmawiałam po, po ukraińsku. Nie wiem dlaczego, ale...
A co się stało z tym dobrym Ukraińcem?
No wyjechali później, zięcia jego zabili, a on z córkami wyjechał za Bug. Później
A kto zabił jego zięcia?
Niemcy.
Ukraińcy przed wojną y, z wami żyli dobrze.
Oto weź.
I co się stało? Kto ich namówił? Kto, kto im wprowadził ten, tą nienawiść?
No jak tylko przysz-, w trzydziestym dziewiątym roku, jak wkroczyli Sowieci, to już oni pozakładali czerwone opaski i już niektórzy
Mhm.
szukali pretensji, już mieli pretensje. Nawet ojciec poszedł do sklepu tam do wsi, bo tu nie było. I też go tam złapali, te Ukraińcy, już go tam zaczęli obracać. I wyszedł ten dziadek tej mojej koleżanki i zaczął ich wstydzić.
Mhm.
Porozganiał ich, no i ojciec przyszedł do domu. W nocy przyszli, bo niektórych jeszcze w trzydziestym dziewiątym roku wyciągali i zabijali. Tu nawet w Modryniu taki rycerz był. Wzięli, to się znęcali nad nim, poobrzynali podobno uszy, coś tam także i zamordowali, no za to, że Polakiem
Za co? Dlaczego?
Że Polacy.
był. Ale nie wszyscy byli tego zdania, inni podchodzili do sprawy jakoś inaczej.
Tak.
No i ten Ukrainiec, co, co byłam u niego, on tu kiedyś mieszkał we wsi tako naprzeciwko, a później pobudował się tam pod lasem, był gajowym, no i tam mieszkał. A tutaj mieszkanie wynajął takiemu Polakowi, ożenił się. No i jakoś taki w domu tam u niego nie i tu za ciasno było. No i najął to mieszkanie u niego. I jak wysiedlili koniuchy, tam wysiedlili Ukraińców. Tam Polaków no, zostawiali za robotników, a nasiedlali tych czarniuchów, jak to nazywali. I, a miał jedną córkę ten Ukrainiec zamężną, to w Mudryniu już za Ukraińca wyszła, za jakiegoś. I ta córka przyszła i chciała, żeby on tego Polaka wygnał z tego mieszkania i de, żeby tą rodzinę, co wysiedlili z Koniuch, zabrać. Powiedział, jak ich wysiedlili, to im dadzą jakieś miejsce, a ja nie będę wyganiał tego wśród zimy z żoną i z dziećmi z mieszkania. Mnie to nie przeszkadza, że on jest Polakiem. A ta córka już innego nastawienia była, gdzieś tam te teście pewnie mąż inaczej myślał. No byli Żydzi tutaj, no to gdzieś, ja wiem, trochę uciekali, trochę wywozili.
Prawda? Mhm. Mhm.
Nawet chodziła taka Żydóweczka młoda. E, ona, jej ojców złapali i tu gdzieś w Hrubieszowie bili, tam chyba było jakieś też. I ona widziała, jak ich ojc-, ojców zabili. I ona zgłosiła się do polskiego policjanta, bo policjanci polscy tam pracowali. Może nie zabijali, może co tam, no ale gdzieś nie wiem co tam. I ten policjant mówi, dziecko, uciekaj gdzie możesz. Toż ty, mówi, taka młoda jesteś, tylko żyć. I po prostu ją wypchnął ten policjant, żeby ona się nie zgłaszała tam, że ona Żydówko. I ona tak chodziła tutaj i szła po kolei. Od mieszkania do mieszkania. Jeden dzień przesiedziała i szła do następnego. I u nas też nocowała, uczyła mnie na drutach robić. I na drugi dzień już poszła na, do następnego domu i prawdopodobnie przeżyła. Ronia.
Ronia. Aha.
Taka nazwiska nie pamiętam. A to był taki stary Benio, miał sklep, no dzieci miało kilkoro, ale to byli w Hrubieszowie, przyjeżdżali tu do niego.
A później, no najpierw, bo już myśmy szkoły tu nie mieli, bo to był w prywatnym domu była szkoła, szkoła u Ukraińcy. Ukraińców, no już Ukraińcy sobie szkołę zrobili, już uczyli się po ukraińsku, a my bez szkoły. No ale tu przyszła taka nauczycielka stąd z Modrynia. No i z ojcem jakoś tam załatwili, że dali nam pozwolenie na tę szkołę i w tu, my w tym żydowskim domu żeśmy się uczyli. Jeden pokój dali tej nauczycielce, w jednym pokoju, bo tu nas niedużo było, tych Polaków. Uczyliśmy się, a Żyd jeszcze mieszkał. Miał kuchnię i sklepik mu zostawili.
Do kiedy mieszkał?
Tego nie pamiętam do, dokąd, no ale później już zabrali tego, tego Żyda, już, już go nie było.
A ta, ta Ronia uciekła po prostu z tego, przed nimi, tak? I, i...
No gdzieś tak chodzi, uciekła.
No tak. No tak.
Nie wiem, gdzie ona, jak, bo poszła od nas, no i gdzie tam dalej była, nie wiem.
Tu była blisko granica Generalnej Guberni ze Związkiem Radzieckim i yy, z tego, co czytałam, to tędy uciekali Żydzi przez Bug na drugą stronę.
Wiem, że uciekali i Polacy, nie wiedzieli, a z tym, tymczasem, że siedemnastego to pamiętam już, jak przyszli Sowieci. Przyleciała sąsiadka tu stąd. Chodźcie, bo ruskie wojsko jest koło kościoła. Tutaj. Myśleli ludzie, że to może z pomocą Polsce. Ale wyszliśmy tylko tu za rów, za most, słyszamy, słuchamy, a tu tra ta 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 strzał. A oni już strzelali polskich żołnierzy. No i myśmy już wrócili, nie widzieliśmy tego. No a później no gdzieś tam trochę się może, bo nawet jeden niby to mówił, że Polak. I wzięli go na szalwar, gdzieś tam podwoził wojsko. No i aresztowali go, dostał się za druty, jakoś tam uciekł. No i przyszedł właśnie tam do Zawalowa, do lasu, do mego wujka, a ojciec pojechał tam. No i przywiózł go tutaj. I tutaj u nas się ukrywał jakiś czas. Był tutaj, a później ojciec mu tam pomagał jakoś tam Też przykupić tę te straż, bo to już od siedemnastego września już się podzielili Niemcy z Ruskimi. Na Bugu była granica, za Bugiem już Sowieci, a tu Niemcy. No i jakoś ojciec mu pomógł tam załatwić i przedostał się do domu, no bo jeszcze później wysłał pocztówkę, że dostał się do domu, do rodziny.
Że dotarł, tak?
Tak, ale na tym się skończyło. Bo tak jak mówię, ja trochę za młoda byłam jeszcze, żeby tak wszystko wiedzieć.
No tak. No ale mówi pani, że jakieś wieści przyszły, że, że udało jej się przeżyć, tak?
Tak, gdzieś póź-, później już po, po wojnie gdzieś tam mówili, że jednak przeżyła ta Ronia.
Bo tak ludzie gdzieś tam, no tam.